Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane. Dzisiaj niestety może być słychać z drugiego pokoju Mariolę, ponieważ dzisiaj akurat mamy taką sytuację, że musimy nagrywać w tym samym czasie, symultanicznie, także no, czasami tak jest, tak, że musimy się jakoś tutaj pogodzić. Dzisiaj mam dla Was grę, którą w sumie zapomniałem, że ona się nie pojawiła. Jest to dodatek do Interstate siedemdziesiąt sześć pod tytułem Nitro Riders, bądź um, inny tytuł tego dodatku to Nitro Pack. Um, Interstate siedemdziesiąt sześć to była dosyć mocna e, marka e, w latach dziewięćdziesiątych. W mojej opinii była mocna, bo po świetnym Interstate siedemdziesiąt sześć doczekaliśmy się dodatku, doczekaliśmy się Interstate osiemdziesiąt dwa i pojawiła się jeszcze taka podseria, która się nazywała Vigilante, aczkolwiek ona pojawiła się głównie na konsoli PlayStation. Natomiast w latach dziewięćdziesiątych bardzo często, kiedy był wydawany dodatek, dzisiaj to nie do pomyślenia, żeby takie rzeczy się działy, chociaż C D Projekt tak właśnie zrobił, gdy pojawiał się dodatek, był on oczywiście w takim właśnie dużym big boxie jak sama gra, a w środku było oczywiście, i tak gra wymagała podstawki. I tak na przykład dodatek Mysteries of the Sith do Star Wars Dark Forces Jedi Knight dwa i wielu, wielu innych gier, o Call of Duty, chociażby United Offensive. To były takie dodatki, które również wychodziły w pudełkach i były dorzucane do, były, wymagały podstawki, ale były wydawane w normalnej formie oczywiście w Big Boxie. Jeżeli chodzi o Interstate siedemdziesiąt sześć, odsyłam Was do odcinka o tym, o, o tej grze. Zdecydowanie była to jedna z moich ulubionych gier, jeżeli chodzi o e, samochodówki. Mam wrażenie, że Interstate potem troszkę ewoluował, czy też e, zainspirowali się twórcy Twisted Metal właśnie Interstate'em. Ja uważam, że Interstate jest nadal świetną grą, ona nadal świetnie się trzyma. Przez to, że gra jest bardzo surowa, jeżeli chodzi o samą oprawę, bez w zasadzie tekstur, minimalna ilość tekstur, tak naprawdę ona się nie do końca starzeje. Nawet w cutscenkach, które <clears throat> są dosyć nowatorskie, można powiedzieć, i nigdzie, nigdy, nigdzie takich cutscenek nie widziałem w żadnej innej grze, gdzie twórcy nie chcieli, żeby gra za bardzo odznaczała się od tych filmików, które są w grze, postawiono na również płaskie, nieoteksturowane poligony i tak wrzucone są te postacie. W mojej opinii fajnie to się zgrywało. Z jednej strony było to właśnie w takim stylu, klimacie, co gra, także wyglądało w mojej opinii to naprawdę dobrze. No ale dzisiaj o Nitro Packu. Activision miał oczywiście, wiedział doskonale, że ma w ręku naprawdę mega fajny tytuł, jakim jest Interstate, i oczywiście postanowiono wydać taki właśnie pack. I tutaj ciekawostka, o ile Nitro Pack jest dodatkiem również fabularnym, to w głównej mierze wydaje mi się, że został on wydany pod multi, ponieważ Interstate siedemdziesiąt sześć miał fantastyczny multiplayer. Tak fantastyczny, że w zasadzie ludzie nawet grają w niego do dzisiaj, co ciekawe. Oczywiście z kupą różnych modów, patchy i tak dalej, i tak dalej, ale gra nadal, nadal jest grywalna, nadal się gra w nią. Właśnie ma jakąś taką bardzo oddaną grupę fanów, którzy mają nawet swoją grupę na Facebooku, bo kiedyś tam trafiłem i nadal grają w to. No i oczywiście Nitro Pack był wyjściem naprzeciw ludziom, którzy uwielbiają Interstate'a i wydanie właśnie takiego dodatku, który obok fabularnych wątków miał też oczywiście, głównie był na, postawiony na multiplayer. Czy dobrze wypadł? W mojej opinii niestety nie. Nie ma startu do Interstate siedemdziesiąt sześć i zaraz Wam powiem. To, co jest w mojej opinii fajne, to to, że Nitro Pack, jeżeli chodzi o fabułę, jest prequelem Interstate siedemdziesiąt sześć, więc nie mamy, nie spotkamy tutaj Groove'a Championa, a będziemy sterować w zasadzie czterema postaciami. To jest zas-, i to jest nowość, że mamy cztery mini scenariusze. Taurus, Jade, e, jak on się nazywał ten koleś, teraz nie pamiętam, Skitter i jedna postać, która jest do odblokowania po skończeniu tych wszystkich trzech scenariuszy. I wydawałoby się, że jest to ok, że te dodatkowe misje, dodatkowe scenariusze fajnie wpiszą się w całą historię, ale w mojej opinii właśnie ten element fabularny wypadł najsłabiej, jeżeli chodzi o dodatek. Problemem, problem jest taki, że potraktowano misje fabularne, jak to by była gra multiplayer. O co, o co chodzi? W podstawce w Interstate siedemdziesiąt sześć mieliśmy jeden samochód w trybie fabularnym, który z misji na misję trzeba było naprawiać, dopakowywać, kupować części i to było fajne. Trzeba było składować pieniądze, zbierać złom, czy tam niszczyć te samochody w taki sposób, żeby one nie wybuchały, żeby Skitter mógł je przerobić na kolejne części. Był tam jakiś taki, można powiedzieć, delikatny bardzo wątek jakby zarządzania, e, zarządzania surowcami, że tak powiem, ale to jest o wiele za duże słowo. I to było fajne, natomiast tutaj niestety pozbawiono tego wątku. E, fabularnie misje nie są ze sobą powiązane i to w obrębie jednego scenariusza to dla mnie jest strasznie absurdalne, że mamy po prostu misję, której musisz zrobić coś tam, kolejną misję, której musisz zrobić coś tam. One ze sobą w żaden sposób się nie łączą. W Interstate siedemdziesiąt sześć oczywiście każda misja była konsekwencją poprzedniej, a pomiędzy nimi była ta, ten filmik łączył obydwie misje w spójną całość i to było naprawdę spoko. Tutaj niestety dostaliśmy misje wyrwane całkowicie z kontekstu i to nawet nie jest najgorsze, bo okej, no mogę zrozumieć, bo te misje są ogólnie fajnie pomyślane i są dosyć trudne, natomiast problemem, na przykład zaraz o misjach powiem, natomiast problemem jest to, że em, Przed każdą misją możemy sobie wybrać dowolny samochód. Nie mam tutaj problemu z tym, że w Interstate był jeden samochód, a tutaj mamy do wyboru, bo to jest ok, tylko że możemy wybrać sobie dowolny samochód i wrzucić w niego dowolne uzbrojenie. Nie ma czegoś takiego jak zarządzanie pieniędzmi, naprawami naszego pojazdu. Możemy sobie zrobić cokolwiek. Możemy sobie wjechać najmocniejszym samochodem w misję i po prostu ją rozpykać w trzy sekundy. I to jest właśnie w mojej opinii problem, bo gra nie stanowi żadnego jakby dla mnie wyzwania. Kiedy mogę dać najlepszy samochód, jaki jest, wrzucić mu nakierowane rakiety, wyrzutnie napalmu, karabiny i w zasadzie przeciwnicy nie mają żadnych szans. I to jest, to jest problem, jeżeli chodzi o Nitro Pack. Ta całkowita swoboda, jeżeli chodzi o dostęp do samochodów i uzbrojenia, której oczywiście w podstawce nie było. Tam mieliśmy tylko tą piranię i to było w zasadzie wszystko. I to jest, to jest w mojej opinii słabe. No też oczywiście zabrakło tych fantastycz-, fantastycznych cutscenek, które były w Interstate siedemdziesiąt sześć. Mamy co prawda intro, ale no brakuje, brakuje mi tych e, fajnych cutscenek e, i, i, i całego tego feelingu tych lat siedemdziesiątych, bo przypominam, że gra nadal się dzieje w latach siedemdziesiątych, e, kiedy e, jakby Ameryka nie wyszła z kryzysu paliwowego i w zasadzie paliwo jest tą e, tak cenniejsze od złota, tak? Wobec czego na ulicach pojawiają się troszkę jak w Mad Maxie ludzie w swoich maszynach, którzy walczą właśnie o paliwo, no i tam różne oczywiście misje. Oczywiście dorzucono tutaj, tutaj widzę na pudełku trzydzieści różnych modeli samochodów i to jest ogólnie spoko. Tak jak mówię, no i te trzydzieści samochodów mamy dostępne od razu, tak? W każdej misji możesz sobie wybrać dowolny, dowolny pojazd, dowolne uzbrojenie, co w mojej opinii jest niestety dosyć, dosyć, jeżeli chodzi o to, to yy, kiepskie. Natomiast jeżeli chodzi o same misje, są one dosyć ciekawe. Niektóre są nawiązaniem do różnych filmów, między innymi mam fajną misję, która nawiązuje do niebezpiecznej prędkości, czyli Speed z Keanu Reevesem, gdzie musimy zatrzymać autobus, ale tak, żeby go nie zniszczyć, a on też nie może przekroczyć pięćdziesięciu chyba kilometrów na godzinę, o ile dobrze pamiętam, już teraz nie, nieistotne. Także misje są naprawdę fajnie pomyślane i widać, że jeżeli chodzi o pomysły, wydaje mi się, że są nawet czasami lepsze niż w podstawce mieli te pomysły i fajnie by było jednak zagrać w to, żeby te misje jednak miały tą ciągłość fabularną, gdyby, żeby one ze sobie, z siebie jakby wynikały, bo wtedy jest zupełnie, zupełnie inny odbiór. Ale tak oczywiście nadal uważam, że jest, misje są ok, tak, ale problem jest taki, że trochę tutaj gra wymaga od nas, może nie wymaga, ale my musimy od siebie wymagać, że będziemy grać samochodami nie do końca dopakowanymi, tak, żeby przeciwnicy mieli w ogóle, w ogóle szansę. Oczywiście poza tym, że są to nowe misje, nowe samochody i tak dalej, i tak dalej. Ta gra zupełnie się nie różni od poprzedniczki. Ponownie, no może jedną rzeczą. Tutaj na, od razu gra ma wsparcie stareńkiej karty trzy D F X-a, czyli popularnego Monstera pierwszego. W Interstate siedemdziesiąt sześć wymagało to ściągnięcia. Pamiętam tą sytuację, bo wymagało chyba patcha ściągnięcia, który zajmował chyba czterdzieści sześć mega albo jakoś tak, czy czternaście mega. Wtedy to była jakaś koszmarna ilość. My wtedy pamiętam, bo to w, na studiach ściągałem tego patcha, żeby go wrzucić i pamiętam, że na dyskietkach. Potem chciałem, żeby mi nagrał profesor na ten nasz, na nagrywarce, on tam do swojej kanciapy jakieś podania, czy może w ogóle, tam mówię, dobra panie, już daj pan spokój, nie? Na dyskietkach sobie przyniosłem tego patcha i już. A ściągało się to dosyć długo. W szkole mieliśmy internet, nie pamiętam jaki mieliśmy wtedy internet, ale to pamiętam, że był jeden z takich większych patchy, który ciągnąłem z internetu wtedy właśnie do Interstate'a, żeby mieć to wsparcie trzy D F X-a, żeby ta gra oczywiście lepiej działała. Jak się ogólnie dzisiaj e, trzyma Interstate? W mojej opinii nadal spoko, nadal to jest naprawdę fajna gra ze świetną fizyką, z bardzo fajnym modelem jazdy, chociaż jest ten model jazdy dosyć taki, można powiedzieć, arcade'owy, ale niemal każdą nierówność na drodze czujesz w samochodzie, co jest w mojej opinii fajne. No i samo to strzelanie wypadło całkiem spoko, sama ta walka w samochodach jest naprawdę ok. No i ten jeden z tych elementów takich smaczków w Interstate, kiedy przeciwnik ma już mało energii, możemy obrócić się z boku i z czterdziestki piątki zestrzelić kierowcę, przez co słyszymy, że on umier-, umarł, gdy jego głowa opada na klakson i samochód zaczyna wyć klaksonem, oznacza, że żeśmy go zabili, a samochód wtedy nie wybucha, tak, bo zabiliśmy samego kierowcę. To był taki element dodatkowy w Interstate siedemdziesiąt sześć, który zrobił spore wrażenie na wielu osobach. Pamiętam bardzo, bardzo pozytywną recenzję w C D Action podstawki, gdzie autor naprawdę się podniecał mnóstwem, mnóstwem różnych efe-, różnych efektów. O ile dobrze pamiętam, jest to też pierwsza gra, która obsługiwała efekt Dopplera dźwiękowy, czyli to zium, kiedy samochód obok nas przejeżdżał. Nie wiem, czy tak mi się wydaje, chyba w C D Action czytałem o tym, że to była pierwsza, ale no głowy sobie nie dam uciąć, bo nie jest to jakaś rzecz, która, którą researchowałem, czy, czy faktycznie <laughs> jest to gra, która pierwszy raz obsługiwała efekt Dopplera. Natomiast uważam, że Interstate ogólnie jest bardzo spoko grą, nadal uważam, że się świetnie trzyma, natomiast dodatek, e, dodatek w mojej opinii można sobie darować. Nie jest to nic specjalnie odkrywczego. W zasadzie kiedy skończycie pierwszego Interstate'a, warto zagrać jeszcze w Interstate osiemdziesiąt dwa, czyli w sequel, który dzieje się w latach osiemdziesiątych, ale dodatek Nitro Pack czy też Nitro Riders można sobie darować, bo on w zasadzie zupełnie nic nie wnosi, a tylko w zasadzie irytuje kiepskim kiepską tą linią fabularną, która w zasadzie składa się z misji zupełnie ze sobą niepołączonych. W mojej opinii to jest niestety, niestety dość kiepskie. Okej, słuchajcie, no to tyle. No, nadal, nadal uważam, że warto w Interstate'a, jeszcze raz mówię, zagrajcie. Natomiast Nitro Pack, chociaż na Gogu chyba dostajecie wszystko w zestawie i z Nitro Packiem od razu. Także, bo wyszedł jeszcze chyba Interstate siedemdziesiąt sześć Gold, o ile dobrze pamiętam, i chyba tam już był ten dodatek. Albo Gold miał tylko wsparcie dla trzy D Fixa, teraz już nie pamiętam. Była jakaś taka wersja właśnie Interstate siedemdziesiąt sześć. Okej, no chyba to tyle, no nie ma co tu dłużej nad tym kombinować. Dodatek to dodatek. Niektóre dodatki były oczywiście fajne, to jeszcze ma parę słów na temat samych dodatków w latach dziewięćdziesiątych, bo pewnie już nie będę miał okazji. Niektóre dodatki oczywiście wnosiły dużo nowego, na przykład Mysteries of the Sith był świetnym dodatkiem. Również Call of Duty United Offensive, który dorzucał krótszą oczywiście kampanię niż podstawka, ale była bardzo dynamiczna, bardzo dużo się działo, także czasami te dodatki naprawdę e, robiły wrażenie. No, powiedzmy sobie szczerze, C D Projekt rzucił dwa gigantyczne dodatki, bo mówię tutaj oczywiście o Wino i Krew i Serca z Kamienia do Wiedźmina Trójki, które e, również były wydane w wersji boksowej, czyli takie hołdowanie tym dodatkom w lat, do lat, z lat dziewięćdziesiątych, które oczywiście są mega, mega dobre, mega długie i takie dodatki powinny być, za takie dodatki możemy płacić. No i oczywiście fajnie, żeby one były wydawane w dodatkowym pudełku. Ja oczywiście osobiście uważam, że powinny być wydawane w dodatkowym pudełku, a nie w formie cyfrowej, bo to mnie zawsze najbardziej boli, wiecie, w grach, kiedy tam dodatki kupiłem może z pięć razy w życiu, czy cztery, także pod tym kątem tutaj nie mogę mówić, że jestem wielkim fanem, ale pamiętam, że serce mi się strasznie bolało, kiedy kupowałem dodatek do Castlevania Lords of Shadows i on był tylko cyfrowy i mówię, Boże, żeby wyszło jakaś taka wersja, nie wiem, Game of the Year, żeby były te dodatki, ale nie wyszła niestety do tej pory. No dobra, słuchajcie, rozgadałem się na temat tych dodatków. Interstate siedemdziesiąt sześć Nitro Pack można sobie niestety darować. To tyle. Pozdrawiam nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.